Siemanko moi drodzy, witam bardzo serdecznie w analizie ósmej partii z Mistrzostw Pomorza 2025. W ósmej rundzie zmierzyłem się z Hiszpanem. Pierwszy raz w partii klasycznej zagrałem z kimś, kto nie jest Polakiem. Tak mi się wydaje, że to właśnie pierwszy raz. I zawodnik nazywał się Patrick Rodriguez Gailunas, urodzony 2009 rocznik. Na tym turnieju naprawdę albo miałem kogoś po 50, albo 2008-2009, bardzo młody zawodnik. Numer startowy 52, ranking 1728, czyli teoretycznie mniejszy niż ja, ale znów teoretycznie, bo zobaczmy, w pierwszej rundzie ograł oczywiście dużo słabszego zawodnika, ale w drugiej rundzie już ograł zawodnik, znaczy zremisował z zawodnikiem, który ma 1800, o, tak wam pokażę. Zremisował z 1846, później remis z 1904, remis z 1818, wygrał z 1824, później udało mu się zremisować z 1987 i jedyną porażkę w tym turnieju zanotował tylko kolorem czarnym z 1845. No także widziałem, że zawodnik solidny, potrafi remisować z dużo lepszymi od siebie na papierze zawodnikami. No cóż, spodziewałem się ciężkiego boju i naprawdę mocnej partii. I po tym jak zagrałem partię no słabą, czarnym kolorem z niżej notowanym zawodnikiem, właśnie juniorem, stwierdziłem, że teraz postawię na solidność i poszło E4. Spodziewałem się tego, oglądałem, co gra przeciwnik i wiedziałem, że będzie chciał od E4 zacząć. Odpowiedziałem E5, czyli bardzo stabilne podejście. Wiedziałem, znaczy byłem prawie pewny, że pójdzie albo partia hiszpańska, albo partia włoska. Skoczek wychodzi do akcji, skoczek wychodzi do akcji i teraz poszedł goniec na C4. No i mamy partię włoską i tutaj na to się dosyć mocno przygotowywałem i stwierdziłem, że nie będę wychodził skoczkiem, tylko postawię na bardzo fajne podejście, jakim jest goniec na C5, bo przy dobrych wiatrach wyjdę z debiutu naprawdę, naprawdę z solidną pozycją. Tutaj młody zawodnik zagrał przez D3 i ja postanowiłem wyprowadzić skoczka do akcji. Także wyprowadziłem skoczka, przeciwnik postanowił zroszować i ja teraz się zastanawiałem nad H6 albo roszadą, no i doszedłem do wniosku, że lepsze będzie jednak najpierw zagranie H6, żeby nie pozwolić na związanie tutaj skoczka. Rywal odpowiedział posunięciem C3, czyli jak najbardziej książkowo, będzie chciał się rozpychać w centrum, no więc ja chcę tego króla stąd jak najszybciej zabrać i zagrałem roszadkę. Jest jak najbardziej D6 też posunięciem, ale ja stwierdziłem, że chcę tego króla schować. Poszła roszada i przeciwnik postanowił zagrać przez B4. Od razu mojego gońca wyrzuca, powroty raczej nie mają za bardzo sensu, więc postanowiłem odejść nim na B6, żeby kontrolować po tej diagonali gdzieś tam, zerkać z daleka na króla przeciwnika. I rywal od razu przepycha się tymi pionami, gra A4. Także no generalnie dosyć agresywne podejście. No i tutaj nie za bardzo mam wybór, bo jeżeli zagram przez A5, no to pion leci dalej i mam duże problemy, muszę odejść skoczkiem i spada mi po prostu pionek. Dlatego w sumie jedyne sensowne to było A6, na co przeciwnik nie dopycha tego piona, tylko postanowił zagrać sobie H3. Taki spokojny ruch, żeby w przyszłości mój goniec nie mógł wyjść na aktywną placówkę i związać właśnie jego skoczka. Zagrałem teraz przez D6, chcę mieć możliwość pozbycia się tego gońca i prawdopodobnie będę chciał go wymienić na takich warunkach, żeby otworzyć sobie linię F do ataku. Wieża wchodzi do akcji, co się okazuje być dobrym podejściem, mimo że przestaje kontrolować punkt F2. Ja wychodzę gońcem, wprowadzam lekką figurę do gry, bardzo logiczne podejście. I przeciwnik teraz postanowił wybić i ja postanowiłem, no jedne możliwe to jest odbicie. No i teraz tak, mamy taką pozę, gdzie oczywiście ten punkt jest słaby, będzie mógł być atakowany w przyszłości. Zauważmy, że nie może wchodzić skoczek G5, co jest kluczowe, ale może wchodzić hetman B3 i to będzie w przyszłości dosyć ważnym motywem. Ale ja za to mam otwartą linię F do ataku i możliwe, że będę w stanie tutaj coś zdziałać. Dodatkowo ten goniec też bardzo fajnie spogląda na punkt F2. Dlatego rywal szybko to zauważył i postanowił zagrać gońcem na E3, żeby mojego gońca się pozbyć. Ja nim nie za bardzo chcę odchodzić, a nie chcę sobie psuć struktury pionowej, więc postanowiłem wybić, co jest najlepszym posunięciem według komputera. Przeciwnik odbił to wieżą, co okazuje się być dobre. Myślałem, że odbije to pionkiem, żeby otworzyć sobie. Tylko zobaczmy, bicie pionkiem jest o tyle głupie, że on zszedł tą wieżą na linię E, więc no teraz ta wieża w sumie nic nie robi, tak? Więc dużo bardziej logiczne jest w sumie wybicie, że tu wybijamy wieżą, no i wtedy ta wieża może w przyszłości będzie w stanie atakować po trzeciej linii. No i ja widząc teraz tą słabość, postanowiłem zagrać hetmanem na E8 z planem, że w przyszłości albo się nim uplasuję na F7, albo nawet będę mógł przechodzić na G6. W połączeniu z tym skoczkiem mogą to być kiedyś jakieś trudności dla rywala. Rywal wyprowadza skoczka do akcji i teraz nie chciałem, żeby ten skoczek się uplasował na polu C4. Generalnie powinienem pewnie od razu wchodzić skoczkiem na H5 i próbować nim się uplasować na F4, ale najpierw postanowiłem zagrać B5 z planem takim, że na wybicia zawsze pole C4 będę kontrolował, a jeżeli sam przeciwnik popchnie piona z linii C, no to ja będę miał już pole D4 dla mojego skoczka. W partii teraz poszedł hetman na B3, co jest bardzo kąśliwym ruchem, bo zawsze muszę pilnować mojego piona z E6 i ja poszedłem hetmanem na F7, żeby w przyszłości nigdy nie groziły jakieś bicia z szachem. Rywal postanowił przepychać się przez centrum, co jest bardzo sensownym ruchem i teraz ponownie bardzo ciekawą ideą był skoczek H5. Bo zauważmy, że na bicie mogę nawet odbić skoczkiem, bo jeżeli rywal chciałby to zbić, no to ja wjeżdżam już na F1, zdobywam wieżę i jest bardzo spoko. A jeżeli rywal przepchnie, no to po prostu mogę to wybijać i na jakiekolwiek bicia, no rywal zamknął sobie tego hetmana, ja odejdę skoczkiem i jest bardzo fajna poza. Niestety na co się nie zdecydowałem, trochę mi się nie podobały te komplikacje, nie mogłem tego wszystkiego podoliczać i postanowiłem tego piona wybić.
Co nie jest najlepszym podejściem, ponieważ daje białemu już dosyć fajną grę. On to wybił skoczkiem, ja postanowiłem mimo wszystko tego skoczka wybić, no bo tutaj po prostu wisi, nie chcę jakoś pasywnie się bronić, więc w sumie najlepsze według kompa to bicie, odbicie i mamy taką pozycję, gdzie biały ma lekką przewagę, no ale zobaczmy, gdybym miał jakieś dwa dodatkowe ruchy, no to skoczek odchodzi i wjeżdża jakiś bardzo niebezpieczny szach ze zdobyciem skoczka, więc ja mam swoje tutaj jednak atuty. I teraz postanowiłem zagrać skoczkiem na H5 z otwarciem linii, no i widzimy, że już się pojawiają pewne groźby. Rywal wchodzi wieżą na F3, co jest bardzo sensownym podejściem. Ja teraz tym hetmanem muszę gdzieś odejść. Mogłem nim odchodzić na D7 i mieć spokojną pozycję. Mogłem też odchodzić nim na G6 z takimi planami, że w przyszłości może ten skoczek wraz z hetmanem będą w stanie atakować. Pion jest broniony, no i generalnie nie mam większych jakichś trudności w tej pozycji. Poszło bicie, ja postanowiłem wybić. No i teraz myślałem, że pójdzie takie posunięcie jak wieża bije na A8. Ja sobie odbiję, mam wolną linię do ataku. Myślę, że pozycja w granicach równowagi, każdy może coś próbować. Miałem też już dosyć mało czasu na zegarze, bo około niestety 4 minut zostało. Przeciwnik miał tego czasu ponad 30 minut, tak coś kojarzę. No i on tutaj wymyślił. Zagrał wieżą na A5. No i ja się niestety, moi drodzy, w tym momencie podpaliłem. Bo zobaczyłem, dobra, on zagrał jakoś wolno i ja mam teraz tempo, ja mam czas, żeby faktycznie tym moim skoczkiem przejść na F4. I to okazuje się być kluczowy błąd, no bo ja liczyłem takie posunięcia jak G3. Wywalamy, żeby nie było mata, wywalamy tego skoczka, no to albo tu, albo tu. Skoczek E2 z szachem, kompek mówi, że coś takiego, no to wchodzą tutaj widły, nawet na jakieś bicia, no to to jest dużo lepsza poza dla czarnego. I takie coś liczyłem, że przechodzi. No na wygonienie szach, no tutaj też jest bardzo dobrze, ale niestety w szachach są też bicia. I ja to przeoczyłem, no na bicie tutaj też jest fajnie, bo wchodzi po prostu mat w jednym ruchu. Ale jest jeden jedyny ruch, który no tą pozycję totalnie obala i jest to bicie skoczka. I okazuje się to być no zabójcze, bo teraz jeżeli ja zbiję tą wieżę, to rywal bije z szachem, a jeżeli zbiję tą wieżę, no to rywal wchodzi tutaj i już tak naprawdę gra się kończy. Zobaczmy jeszcze, co tutaj należało zagrać. Kompek mówi, że tutaj trzeba było pokornie przejść sobie wieżyczką, która jest na linii A, na B8. Bronimy piona, jest stabilna pozycja, jakoś się zaraz przestawimy, może będziemy w stanie atakować w centrum, król odejdzie, będzie dobrze. Ja niestety już pod wpływem tych komplikacji gdzieś tam się podpaliłem, myślałem, że to jest zły ruch, trochę wolny. No i szedłem tym skoczkiem na F4, rywal to wybił. No i jeszcze coś tam pograliśmy, gdzieś tam szukałem może motywów, że będę w stanie coś zakręcić, że jakiś właśnie na jakieś bicia, no to bicia, tak, i coś tutaj szukamy. Ale rywal bardzo ładnie znalazł, wieża bije H6, no i po w sumie takich jeszcze kilku posunięciach. Ja szukałem jakichś motywów, żeby może tego mojego pioneczka popchnąć i oddać jakoś hetmana, żeby był jakiś pat czy coś, ale to już nie było za bardzo co grać. Zresztą młody Hiszpan bardzo ładnie się wykazał techniką. Udało mu się zbić mnie do rogu i wymienić hetmany na preferencyjnych warunkach. No i teraz już ta partia się po prostu zakończyła. Natomiast dokładność była bardzo dobra. Myślę, że do takiego 20 ruchu, no to grał on generalnie jak silniczek w wielu aspektach. No nie dał mi praktycznie żadnej możliwości przewagi. Jedynie w tym momencie mogłem próbować to koń H5, ale to też nie obala pozycji białego, on się może od tego jak najbardziej wybronić. Więc wyszedł, myślę, mój po prostu brak ogrania W4, E5 w tych strukturach hiszpańskich, włoskich. No i po prostu troszeczkę za bardzo się podpaliłem. Może mogłem grać taką pozę na bicie, wybijać, może nawet no wybijam pionem i teraz na coś takiego, no to już mogę grać na przykład C5 i rozbijać się w środku, w centrum, może jakoś tam dalej grę kontynuować. Niestety tak nie poszło, gdzieś tam się podpaliłem, przeoczyłem to bicie zupełnie, myślałem, że musi być wyganiany ten skoczek albo odchodzenia królem, co wszystko jest dla mnie dobre. No i partia zakończyła się niestety zwycięstwem młodego zawodnika z Hiszpanii. Cóż, w turnieju miałem w tym momencie 4 punkty z 8, więc wiedziałem, że w ostatniej partii dostanę rywala jakiegoś słabszego, no i na pewno chciałem zakończyć turniej zwycięstwem, zminimalizować straty rankingowe, no i cóż, zobaczymy, jak to wyszło. Jak się podobało, proszę łapeczkę w górę, subika, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu, pa pa.